Yo.
A.
Aha. Mm. Nie krokiety, nie kotlety. Dla mężczyzny i kobiety.
I na talerz dla atlety nie ma tutaj serafety.
Czy sprzedają je markety? Może stety, czy niestety, że to żadne są sztachety. Wydrukują to gazety i napiszą internety.
Czyli kulinarne blogi, że to żadne świńskie nogi, tylko pyszne są pierogi.
Nazywają się dzyndzałki. Nie z Wawelu to Michałki. Jasna sprawa, że nie kawa, ani trawa, ani zabawa. Dobra strawa ta potrawa. Niepotrzebny cukier miałki. Jeśli zrobić chcesz dzyndzałki.
Jo, dzyndzałki. Farszu gryka, czyli chreczka, i na twardo są jajeczka. Jest też z boczku tu skwareczka, czyli po warmińsku skrzeczka.
Yo, a, a. Mąka, olej, sól, przyprawy, każdy mnóstwo ma zabawy. Każdy przecież jest ciekawy, co nam wyjdzie z tej potrawy. Czy ją zrobić dziś się uda, jak smakują takie cuda. Dobra strawa ta potrawa i obiadu to podstawa. Niepotrzebny cukier miałki. Jeśli zrobić chcesz dzyndzałki, jeśli zrobić chcesz dzyndzałki. Aha. Mhm. Dzyn, dzyn.
Jeszcze trochę daj śmietany, by dzyndzałek był polany.
Majeranku, pieprzu, krztynka oraz czosnku odrobinka.
Ksiądz już skończył swe pacierze, bo wjechały dziś talerze.
Niech na każdym polskim stole zamiast klusek wciąż w rosole ta warmińska będzie strawa, a, bo wykwintna ta potrawa. Yo! I obiadu to podstawa, niepotrzebny cukier miałki. Jeśli zrobić chcesz dzyndzałki, dzyndzałki.
Wszystkiego dobrego!